W Moskiewskim Teatrze Narodowym w czasach głębokiej komuny miało miejsce przedstawienie Chrystus we fraku. W roli głównej wystąpił znany radziecki aktor Aleksander Rostowcew. Scenografia była wstrząsająca. Na scenie stał ołtarz, na ołtarzu przewracane butelki po wódce i piwie. Aktorzy, którzy odgrywali rolę pijanych księży i zakonnic. Chodzi główny aktor, jego zadaniem było rozpoczęcie czytania piątego rozdziału Ewangelii Świętego Mateusza, Kazania na górze. W pewnym momencie miał rzucić Biblią, poprosić o fragi cylinder i powiedzieć: "A mnie wystarcza fragi cylinder". Aleksander Rostowce wychodzi na scenę. Zaczyna recytować słowa Ewangelii. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy królestwo niebieskie. Błogosławieni Którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni. I w tym miejscu miał rzucić Biblią o ziemię i poprosić o frak i cylinder. Ale on kontynuuje dalej: Błogosławieni cisi, albowiem oni posiądą ziemię, błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Wyrecytował wszystkie 48 wersów tego rozdziału. A na końcu powiedział: Jezu, wspomnij na mnie, gdy przyjdziesz do swego królestwa. Po tym przedstawieniu publiczność była poruszona, ale aktor zniknął bez śladu i nikt go więcej nie znalazł. Słuch po nim zaginął. Tak jak stało się z wieloma ludźmi, którzy przyznali się do Chrystusa w tamtym czasie w Rosji, w Związku Radzieckim, w czasach komunizmu. Historia tego aktora przypomina wydarzenie z dzisiejszej Ewangelii, kiedy do świątyni przychodzi celnik. Celnik był naprawdę złym człowiekiem. Był poborcą podatków, ale nie tak rozumiem dzisiejszych celników, ale takim, który współpracował z rzymskim okupantem, a jego zarobkiem było to, co zagrabił ponad to, co należało pobrać od podatników. Był znienawidzony przez ludzi, był Kanalią w ich oczach, ale w pewnym momencie zaczyna się bardzo szczerze modlić: Boże, bądź miłości w mnie grzesznemu. W tym samym czasie do świątyni wchodzi faryzeusz, i podobnie jak w sytuacji tego przedstawienia, wszystko skończyło się inaczej. Celnik, który był grzesznikiem i złym człowiekiem, odchodzi usprawiedliwiony. A faryzeusz, który był naprawdę dobrym człowiekiem, bo dwa razy w tygodniu pościł, płacił dziesięcinę, czyli jedną dziesiątą swoich zarobków, ofiarował na świątynię, nie odchodził usprawiedliwiony. Jezus pochwala postawę celnika. Dlaczego faryzeusz, mimo że był naprawdę dobrym i pobożnym człowiekiem, nie odszedł usprawiedliwiony? Dlatego, że Zasługę usprawiedliwienia przez Boga przypisywał samemu sobie. Upatrywał ją w swoich dobrych uczynkach. Chełpił się nimi i wywyższał nad celnika. Moi kochani, kiedyś byłem świadkiem na lekcji religii, którą hospitowałem. To się działo w przedszkolu przed uroczystością Wszystkich Świętych. Pani katechetka rozdała dzieciom małe niebieskie kartoniki i poleciła, żeby. Narysować na nich sytuację, dzięki której będą mogły kiedyś wejść do nieba. Narysujcie jakiś dobry uczynek, modlitwę, czy jakieś, jesteście w kościele, na mszy świętej. Dzieci przystąpiły do dzieła, ale zgłasza się jeden chłopczyk. Co chciałeś? Proszę pani, dla mnie to jest jakieś podejrzane, że, że za kawałek papieru można się dostać do nieba. Pomyślałem sobie, chłopczyk ma dobrą intuicję. Nie tylko za kawałek papieru, ale nawet za to, co dzieci na nim rysowały, nie dostaniemy się do nieba. Bo zbawienie jest niezasłużonym darem, na który się tylko otwieramy. Kiedy człowiek widzi, że właściwie nie ma żadnych zasług, tak jak ten celnik, i zdaje się na Pana Boga, wzywa jego miłosierdzia, wtedy otwiera się brama do nieba, mówiąc obrazowo. Gdyby Faryzeusz rzeczywiście się nawrócił, to owocem tego nawrócenia nie byłaby pogarda względem celnika, ale wdzięczność i uwielbianie Pana Boga. Moi kochani, w takiej hiszpańskiej kreskówce katechizmowej, jest taka płyta z takimi trzyminutowymi filmikami katechizmowymi, jest taka piękna historyjka pokazana. Mały chłopczyk chce tacie dać jakiś prezent. Idzie do taty, wyciąga rączkę, mówi mu o tym, że chciałby go czymś obdarować. Tata wysupłał pieniądze z portfela, daje synkowi do ręki, bierze go, idą razem do sklepu. Chłopczyk nie sięga nawet do lady. Tata bierze i podstawia, podnosi tego chłopczyka, żeby był przynajmniej buzią na wysokości lady. Chłopczyk wybiera prezent, kupuje ten prezent za pieniądze, które otrzymał od taty i daje tacie. I pokazany jest niesamowity uśmiech i promieniująca z radości twarz tego ojca, pomimo że on sam dał pieniądze, że tego syna musiał kosztem swego czasu zaprowadzić do sklepu i nawet go podnieść, bo nie sięgał do lady, cieszy się z tego, że syn go obdarzył tym, co on sam mu dał. Moi kochani, Pan Bóg się ucieszy z tego, kiedy dzisiaj podziękujemy Mu za to, że jesteśmy zbawieni, że dzięki Jego łasce jesteśmy nawróceni, że jesteśmy w Jego rękach. Zróbmy Panu Bogu tę radość. Pan z Wami. Niech Was błogosławi, Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Błogosławmy Panu. Mamy cztery rodzaje modlitwy znane. Myślę, że każdy z nas, czy większość z Was je zna. A ksiądz Piotr coś zapowiada, że będzie mówił jakimś jeszcze jednym piątym rodzaju modlitwy. Sam nie wiem o co chodzi, nie chcę mi zdradzić na razie. Jakie są te cztery rodzaje modlitwy? Jaki jest ten piąty rodzaj jeszcze nieznany? Tego będzie się można dowiedzieć z podcastu, z serii do powiedzenia. Bardzo, bardzo zachęcam do wysłuchania.